Dziękuję bardzo. Urszula Lamberka. Ja chciałabym się w pierwszej kolejności odnieść do tej wypowiedzi dotyczącej potrzeby przeprowadzenia zlecenia analizy. Nie rozumiem tego. Państwo już przeprowadziliście analizę i zdecydowaliście, że szkoła w Regułach ma liczyć 16 oddziałów. Już jakby ten proces macie za sobą, decyzja została podjęta. To, o co my w tej chwili wnioskujemy, to jest to, żeby odstąpić od budowy przedszkola w pierwszej kolejności, a zająć się szkołą, bo ona jest w tej gminie, zwłaszcza Michałowicom, Regułom i innym wsiom i osiedlom korzystającym ze szkoły w Michałowicach, jest niezbędna już natychmiast. Ona niezbędna była rok temu i pewnie 2 lata temu. Tutaj nie ma na co czekać i nie ma się nad czym zastanawiać. Państwo analizę już przeprowadziliście i zdecydowaliście, że w kompleksie edukacyjnym Reguły ma być przedszkole 7-oddziałowe i szkoła 16-oddziałowa. Więc tutaj nie rozumiem, dla mnie, ja odbieram to niestety tak, jak mój przedmówca powiedział, bardziej nie jako pesymizm, a jako chęć odwleczenia tych decyzji w czasie, tak? I zwodzenia nas w następne miesiące czekania na analizę. Państwo zdecydowaliście. Decyzja przez Radę Gminy została podjęta. Dwa budynki, jeden na 7 oddziałów, drugi na 16, więc tutaj nie widzę absolutnie powodów do przeprowadzenia analiz, a nawet gdyby było tak, jak mówi pani Kowalczyk, to wiadomo jest, że szkoła jest potrzebna natychmiast, a Państwo w kampanii wyborczej obiecywaliście nam szkołę modułową. Szkołę, która będzie dostosowywana do potrzeb gminy, do potrzeb mieszkańców, do potrzeb demograficznych, która będzie się rozbudowywana w miarę potrzeb. Więc może zacznijmy wreszcie od czegoś i zaspokoimy te potrzeby, które mamy dzisiaj, a nie zastanawiajmy się, jakie będą potrzeby za 15 lat, bo te potrzeby możemy zaspokoić tąże szkołą modułową, którą Państwo obiecywaliście. Następna sprawa, odnosząc się do Pani wypowiedzi, Pani Radna Kowalczyk, ja nie rozumiem takiego uporu przy dwóch budynkach. Wobec tego, że w tej chwili już z Ministerstwa Edukacji idą sygnały, że będzie dopuszczane łączenie przedszkoli z klasami 1, 2, 1, 3, budowanie przedszkola na grupy, na 4 grupy, czyli do sześciolatków i osobno budynku szkolnego od pierwszej do ósmej klasy, absolutnie rujnuje ten pomysł odejścia od tego podziału dzieci, właściwie tych młodszych, które naturalną rzeczą powinny być z tej drugiej, trzeciej klasy, powinny być tak samo zaopiekowane. I w tym momencie taka koncepcja dwóch różnych budynków powoduje, że jeżeli będzie taka możliwość, że będzie można łączyć przedszkole z nauczaniem wczesnoszkolnym, co dla mnie jest oczywiste i naturalne, nie będziemy mogli z niej skorzystać, bo będziemy mieli dwa budynki, które i tak nie będą zapewniały potrzeb gminy, jeżeli chodzi i o miejsca przedszkolne, i o miejsca szkolne, bo chciałabym nadmienić, że w naszej gminie jest w tej chwili 2,5 tysiąca uczniów na 3 szkoły. 2,5 tysiąca. Zwykła wiejska szkoła, którą Państwo planujecie, liczy poniżej 400 uczniów, dobrze liczę? 250 i 6 razy 25 to ile jest? Coś mi pomoże? 350 uczniów. Taką szkołę modelową, moim zdaniem, Państwo planujecie. Tyle powinna liczyć szkoła. A my w tej chwili mamy dzieci w tej gminie na 5 szkół po 500 uczniów. Ja nie wiem, jak wy sobie wyobrażacie zaspokojenie potrzeb edukacyjnych gminy w ten sposób planując już na tym etapie. My już w tej chwili jesteśmy bardzo, przekroczyliśmy te poziomy, które powinny spełniać szkoły w bogatej gminie, jaką jesteśmy, gdzie nauka powinna być na najwyższym poziomie, gdzie powinniśmy świecić przykładem innym gminom, jak powinno się edukować dzieci. Nas na to stać. A my w tej chwili mamy nie dość, że 2,5 tysiąca uczniów w gminie, nie dość, że najmniej liczna szkoła liczy około 700 uczniów o Michałowicach, które mają w tej chwili 1000 bądź powyżej 1000 nie wspominam, to jeszcze mamy olbrzymie dysproporcje w liczebności klas między poszczególnymi szkołami. To Państwa nie niepokoi, że są szkoły, gdzie średnia uczniów jest 20, a w szkole w Michałowicach jest 24? To jest nierówne traktowanie mieszkańców. Wszyscy mieszkańcy płacą podatki tak samo w tej gminie i oczekiwaliby takich samych warunków nauki dla swoich dzieci. Szkoła w Michałowicach już w tej chwili, wracając do tego Państwa analizy, która wykazała, że potrzebujemy szkoły na 16 oddziałów. W tej chwili szkoła w Michałowicach ma, delikatnie licząc, około 10 klas za dużo. Projekt tego budynku był na 31 bodajże pracowni lekcyjnych. 31 pracowni lekcyjnych oznacza, że w tej szkole powinno być 31 klas, jest 43. Więc planując szkołę na 16 klas, Państwo nie zostawiacie żadnego buforu na dewelopera, który planuje wprowadzić tutaj około tysiąca osób. Nie zostawiacie buforu na pracowników PAŻP-u, którzy tu przyjdą z dziećmi i też chcieliby mieć prawdopodobnie dzieci w naszej szkole, zwłaszcza jeżeli będą tu mieszkać. Nie zostawiacie buforu na pola regulskie, które są przeznaczone pod zabudowę mieszkaniową. Gdzie umieścicie dzieci tych ludzi, którzy się tutaj za chwilę wybudują? No to jest, w tej chwili już nie mamy gdzie upchnąć dzieci w szkołach, a cały czas się budują nowe budynki i jeszcze planujemy olbrzymie inwestycje mieszkaniowe. Więc ja tego nie rozumiem, a wracając do tego, o co pytała pani Wiczyk, ja w tej chwili rozumiem jej pytanie.
Że budując to przedszkole nie zostawiacie możliwości wybudowania szkoły, która będzie dostosowana wielkością do naszych potrzeb. No tak, bo my mamy w tej chwili potrzeby na jakieś 30 klas w szkole, a to, co Państwo stworzyliście i co zaprobowaliście, pozwalają wybudować tylko i wyłącznie 16 klas, bo nie ma miejsca na więcej przy takim zaprojektowaniu terenu pod kampus, tak? Dobrze zrozumiała Pani Radna, że z tego wynika, że większej szkoły niż na dwa oddziały w roczniku na tej działce się nie da postawić. To tym bardziej uzasadnia wniosek o rozważenie i przeanalizowanie jeszcze raz podjętej decyzji mówiącej o tym, że zaczynamy od przedszkola. Bo jeżeli zbudujemy tą małą szkołę, którą Państwo zaproponowaliście, zwłaszcza jeżeli zaprojektujemy ją w wariancie modułowym, może się okazać, że tego przedszkola po prostu nie ma gdzie postawić.
Tak będzie.
Ja mam tu jeszcze coś przygotowane, ale chwileczkę. Tak, to już mówiłam. I to też już mówiłam. Także z mojej strony to wszystko. Ja naprawdę zachęcam do tego, żebyście Państwo bez zbędnych emocji, bez upierania się przy swojej raz podjętej decyzji przeanalizowali jeszcze raz potrzeby mieszkańców. Bo tu nie chodzi o to, kto ma rację i nie chodzi o to, czyje będzie na wierzchu i nie chodzi o to, kto postawi na swoim.
Dokładnie.
Chodzi o to, żeby zaspokoić nasze potrzeby, naszej społeczności, także pani radnej Kilarskiej, która ma dzieci w tej samej szkole, która doskonale sobie zdaje sprawę z tego, jakie warunki w tej szkole panują. Dziękuję bardzo.
Czyli jak rozumiem, końcówkę Pani wypowiedzi, czyli rozumiem, że to słusznie, że chcemy dokonać jakichś analiz, tak? Jeżeli mamy zmienić decyzję, to rozumiem, że na jakiejś podstawie, tak?
Znaczy, nie, źle Pani zrozumiała moją wypowiedź. Ja uważam, że Państwo już podjęliście decyzję, co ma być budowane i proszę, wnioskuję, żebyście zmienili kolejność.
Proszę ukończyć się Pani Radna. Czy może Pani podejść do mikrofonu i się, że tak powiem, wypowiedzieć do mikrofonu?
Moja uwaga dotyczyła tylko tego, żebyście Państwo się trzymali już raz podjętych decyzji, bo nie ma sensu wydłużać teraz tego procesu, który jest nieunikniony, o następne analizy, o następne konkursy i cokolwiek. Natomiast żebyście Państwo się skupili w tej chwili na budowie szkoły, żebyście ją zaprojektowali w systemie modułowym, tak jak mówił pan
Grzegorz.
Grzegorz, umożliwiający, żeby ten projekt umożliwiał ewentualną rozbudowę tej szkoły i żebyście od tego zaczęli. I wtedy będziemy wiedzieli, jak już Państwo przeprowadzicie te rzetelne, porządne analizy demograficzne, czy my potrzebujemy większej szkoły i jakiego potrzebujemy przedszkola, bo zapewniam Państwa, że jeden oddział przedszkolny za te pieniądze, które planujecie przeznaczyć na te dwa budynki, jeden oddział przedszkolny więcej, to jest po prostu śmiech wobec tego, co nam szykujecie, jeżeli chodzi o liczbę mieszkańców.
Bo planujecie Państwo wybudowanie 14 oddziałów, do których zamierzacie przenieść przedszkole w Michałowicach, czy tak utrzymać liczbę przedszkola w Michałowicach i przenieść zeszłoroczne 4, w tym roku 3 oddziały zerówki. Nie wiem, jak Wam się to udało, że tych zerówek jest mniej. Czyli prawdopodobnie przenieśliście jedną zerówkę do przedszkola i prawdopodobnie utworzyliście o jedną grupę przedszkolną mniej niż poprzednio, tak? Czyli to jest taka kreatywna księgowość, która nie wpływa na to, ile faktycznie potrzebujemy miejsc. Więc w miejsce 13 oddziałów planujecie zbudować 14. Taka inwestycja, tak długi czas jej realizacji i takie pieniądze, jakie na nią planujecie, to jest po prostu, mi jest po prostu brak słów, tak? Za blisko 30 milionów chcecie zwiększyć bazę lokalową przedszkoli gminnych o jedną grupę. Ja bym się radziła na tym naprawdę bardzo poważnie zastanowić.
Nawet dwie, powiedzmy dwie.
A jeszcze wracając, przepraszam, już chyba Pani mi się przypomniała, Pani Radna, wracając do Pani wypowiedzi na temat projektu przedszkola, ja naprawdę nie rozumiem braku szacunku dla naszych publicznych pieniędzy. Projekt został opracowany, zapłacony, pozwolenie na budowę zostało przygotowane, także kosztowało swoje pieniądze, było gotowe do realizacji. Abstrahując od potrzeb mieszkańców posiadania tego przedszkola jak najszybciej, to te pieniądze zostały wyrzucone do kosza. Ja tego nie rozumiem, jak Państwo w ogóle bez żadnej refleksji, że no, to są pieniądze, za co można było zrobić co innego, tak? One zostały wyrzucone do kosza łącznie z tym projektem. A dobrze, już.
Pani Joanna.
Albo się wyrzuca kilka, załóżmy 10 milionów na zły projekt, albo się wyrzuca pieniądze na 10, to znaczy albo można zbudować kiepskie przedszkole ze starego projektu za 10 milionów, albo można zrezygnować z projektu, który też kosztował, ale zbudować rzecz funkcjonalną i z sensem. Uważam, że jeżeli to przedszkole by powstało i ludzie by je zobaczyli, zaczęliby z tego starego projektu i zaczęliby z niego korzystać i zrozumieliby, jakie pierwszego dnia, jakie są mankamenty tego przedszkola, to to by było prawdziwym problemem. Także jeżeli na szali jest racjonalne wykorzystanie około 10 milionów złotych na przedszkole, ewentualnie odstąpienie od projektu, który kosztował kilkaset tysięcy złotych, mówię teraz na przykładach, bo ja a i to 10, i to kilkaset tysięcy jest Jest po prostu tylko dla potrzeb wizualizacji tego. To dla mnie sensowniejsze jest doprowadzenie do sytuacji, gdzie tracimy pieniądze na projekt, ale dobrze wydajemy te większe pieniądze. I to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, cały czas Państwo tutaj mówicie o budowie tego przedszkola, przepraszam, o budowie, wracam do budowy szkoły. I dla mnie cały czas jest potrzeba uzasadnienia, jak duża ma być pierwsza szkoła, która ma powstać w Regulach. I dla mnie to wymaga analizy. I to wszystko, co mam do powiedzenia.
Czy to też... Dobrze, to
Tak bardzo, tak naprawdę króciutko.
no proszę.
Dziwię się pani Joannie, bo wydaje mi się, że nie ma uprawnień ani inżynierskich, ani architektonicznych do krytykowania projektu przedszkola w Michałowicach.
Pani Urszula?
Mam prawo do oceny tego.
Tak.
Ja przepraszam, ja ocen. Czy w takim razie prawo do oceny tego, jak funkcjonuje budynek, ma tylko ktoś, kto ma tytuł architekta? Bo uważam, że prawo do oceny tego budynku mają wszyscy użytkownicy.
Nie wchodźmy w takie dyskusje, skupmy się na meritum.
Ja chciałabym powiedzieć, że
O, przepraszam. A, no nie, dobrze.
Chciałabym powiedzieć, że istnieje coś takiego jak ciągłość władzy z jednej strony, a z drugiej odpowiedzialność za publiczne pieniądze. A jeszcze od siebie bym dodała, że oczekiwałabym też tak trochę szacunku dla poprzedników, bo to, co Pani mówi, z tego, co Pani mówi, wynika, że oni kompletnie nie wiedzieli, co robią. Zrobili coś, co zupełnie, absolutnie nie mieści się w żadnych ramkach i oczywistym było, że należało ten projekt wyrzucić do kosza, tak? No ktoś go zaprojektował, ktoś za niego zapłacił, ktoś go przyjął. Starosta, jak rozumiem, też przyjął go ze zrozumieniem, wydając pozwolenie na budowę, więc to nie do końca było tak, że on był taki straszny i nieakceptowalny. To, że on się komuś podobał bądź nie, no to jest zupełnie inna sprawa. Natomiast ja rozumiem, że Państwo macie analizy techniczne i ekonomiczne uzasadniające wyrzucenie tego projektu do kosza. I jeszcze chciałabym powiedzieć, odnosząc się zupełnie do początku wypowiedzi pani Hilarskiej, która pouczyła panią radną Król-Popiel i panią Wilczyk, że doskonale wiedzą, dlaczego zdecydowano o budowie przedszkola w Regułach, to chciałabym powiedzieć, że przy olbrzymiej liczbie wolnych miejsc na terenie gminy w przedszkolach prywatnych, I czasie trwania tej całej zabawy z przedszkolem, które już w tej chwili mamy 2 lata, a jeszcze łopata nie została wbita, czyli prawdopodobnie potrwa to 3 lata, to planując budowę przedszkola, można było to przedszkole michałowickie z powodzeniem wyciszyć, umieszczając kolejne roczniki w przedszkolach prywatnych i zmniejszając liczbę grup, dochodząc do zera do momentu oddania przedszkola w Regulach. Także to nie jest tak, że trzeba budować przedszkole, żeby zburzyć i wybudować drugie przedszkole, bo jakby tak było, no to byśmy mieli wiele podwójnych budowli, no bo na budowę czegokolwiek, co już się nie nadaje do użytku i trzeba to zburzyć, budowano by odpowiednik i dopiero w tym samym miejscu budowano by ponownie. No to jest w ogóle irracjonalne rozumowanie. I jeszcze chciałam powiedzieć, przepraszam, odnosząc się do tych analiz, o które tak uporczywie wnioskuje pani radna Kowalczyk, to ja bym miała do Państwa apel, żebyście Państwo z mieszkańcami oczywiście może pochylili się nad tym, o co wnioskujemy już od dłuższego czasu, jak ta edukacja w gminie Michałowice ma wyglądać. Czy my chcemy mieć 3 szkoły ponad 1000-osobowe, czy może chcemy mieć 5-6 małych wiejskich szkół 300-500 osobowych, czy my chcemy mieć po 30 dzieci w klasie, czy może jednak chcielibyśmy, żeby tych dzieci było 20 kilka i żeby ta nauka była na naprawdę najwyższym poziomie. Także ja może od tego bym zaczęła tę analizę, o której wnioskuje Pani Radna, żebyśmy wiedzieli, do czego my dążymy, a wtedy będziemy wiedzieli, jakie kubatury budynków są potrzebne. Dziękuję bardzo.
Panie Piotrze, to będzie już